Dzień dobry, witam Państwa w rozmowie Echo dwadzieścia cztery, a moim Państwa gościem jest pan Dariusz Maniak, burmistrz miasta Sycowa. Dzień dobry, panie burmistrzu.
Witam serdecznie, panie redaktorze.
Cieszę się, że zgodził się pan na tą rozmowę, tym bardziej, że ma pan za sobą nie najprzyjemniejsze wydarzenie w tej pierwszej pana kadencji w Sycowie. To już mniej więcej jakoś dwa tygodnie temu, jak doszło do nieudanej próby odwołania pana ze stanowiska burmistrza w drodze referendum. I przyznam się szczerze, że ja starałem się dużo czytać na, na, na temat tego referendum. W ogóle samorządność jako zjawisko pasjonuje mnie i uważam, że to jest jedna z istotniejszych rzeczy i największe osiągnięcie trzeciej R P.
Mhm.
Ale w przypadku tego referendum i, i, i pana ja czegoś kompletnie nie rozumiem. Że to jest tak, że wyczytałem gdzieś tam, że ludzie, którzy, ten komitet, który tam się zawiązał, który chciał pana odwołać, jako jeden z najważniejszych argumentów za odwołaniem podawał to, że jest pan zwolennikiem budowy spalarni śmieci na terenie gminy Syców. A równocześnie, kiedy prześledziłem pana różnego rodzaju wpisy, deklaracje, wypowiedzi medialne, no to wszędzie czytałem i słyszałem, że jest pan przeciw tej inwestycji. Mało tego, z tego co udało mi się też dowiedzieć, nawet decyzja środowiskowa dotycząca tej inwestycji została przez pana podjęta negatywna, tak? I w tej chwili to druga strona, czyli inwestorzy, odwołują się do Samorządowego Kolegium Odwoławczego, żeby próbować tą pana decyzję zmienić. To o co chodzi? Skąd to referendum?
No właśnie, to bardzo dobre pytanie, bo tak jak pan redaktor wspomniał, jesteśmy już po dwóch tygodniach od, od referendum, a tak naprawdę od prawie półrocznej kampanii referendalnej. I cały czas sobie zadaję to pytanie, no właśnie dlaczego? Bo, bo tak naprawdę z perspektywy tematu spalarni, wniosku inwestora o wydanie decyzji środowiskowej, na podstawie tego zawiązał się komitet, inicjatywa referendalna, która przez pół roku starała się wmówić mieszkańcom, że jestem zwolennikiem tej inicjatywy, a tak jak pan redaktor wspomniał, od samego początku, czyli od momentu, kiedy, kiedy pojawił się temat w opinii publicznej, od samego początku deklarowaliśmy zarówno ja, jak i przedstawiciele Rady Miejskiej na specjalnie zwołanej sesji piątego stycznia, że jesteśmy przeciwni temu, tej inwestycji w Sycowie. Mało tego, podjęliśmy kilka kluczowych decyzji. W związku z tym, tak jak pan wspomniał, wydaliśmy decyzję odmowną w kwestii wydania decyzji środowiskowej.
Mhm.
Też przystąpiliśmy do zmiany planu zagospodarowania przestrzennego na terenie gminy, tak żeby jednoznacznie doprecyzować te zapisy planu, tak żeby nie było możliwości wejścia furtką.
Zapisy, tak, żeby nie można było tego zrobić. Panie burmistrzu, a, a, a może to jest tak, że pan nieświadomie nadepnął komuś na odcisk? Pan jest młodym człowiekiem, burmistrzem jest pierwszą kadencję, aczkolwiek jest pan doświadczonym radnym, tak? Bo, bo radnym już pan był wcześniej. Więc może chcąc przeprowadzić jakieś swoje projekty, jakieś zmiany, no naruszył pan jakieś lokalne interesy po prostu. Interesy, interesiki.
Jakby to jest też, trzeba warto to wspomnieć, że to już jakby była druga próba mojego odwołania, ponieważ pierwsza, wcześniejsza nie doszła do skutku, ponieważ grupa inicjatywna nie zebrała podpisów, więc w momencie, kiedy pojawił się nośny temat spalarni, to jest temat dzisiaj bardzo mocno na topie w samorządzie, więc na tej dużej emocji, jaką jest strach związany z tym, jak może wywołać, jakie skutki może wywołać taka inicjatywa, taka inwestycja wśród społeczności lokalnej, Na, na kanwie tego powołano kolejną inicjatywę, która w tym momencie zebrała podpisy. A jeżeli chodzi o, o pewne interesy grupy, grupy, które nieformalnie funkcjonowały w tym Sycowie jeszcze do momentu, dopóki ja zostałem burmistrzem, bo, bo trzeba przyznać, że, że tak naprawdę wcześniej trzydzieści lat funkcjonowały pewne, pewne relacje, pewne, pewne zależności w Sycowie. Czy naruszyłem tego jeszcze, tego jeszcze nie wiem, ale myślę, że ta sytuacja, która funkcjonuje od początku mojej kadencji, w każdym temacie, w którym, który może być sporny, bo bez względu na to, czy mam rację, czy, czy nie mam, to tematy czasami przy podejmowaniu trudnych decyzji mogą budować jakieś napięcie. Są pewne grupy osób, które to starają się wykorzystać i tak samo było w tym przypadku, zawiązując inicjatywę referendalną i przez pół roku próbując zmówić mieszkańcom, że jestem obok nich, a nie z nimi, a przecież urodziłem się tam, wychowałem i tak pan wspomniał, do dwa tysiące dziesiątego roku jestem już w samorządzie, czyli, czyli dwanaście lat.
I jeszcze jedna rzecz, bo no z tego co wiem, postawiono panu bardzo dużo zarzutów w trakcie tej referendalnej kampanii. Pan no, był w tej sytuacji, w której mógł się bronić wyłącznie formalnie i z tego co wiem, zdecydował się pan na bardzo odważny ruch, czyli skierował sprawę do sądu w trybie wyborczym. To, to akurat na szczęście wiemy, jak polskie sądy działają, ale akurat tryb wyborczy ma tą zaletę, że sprawę trzeba rozwiązać w przeciągu kilkudziesięciu godzin. I no, udało się panu tam, o ile dobrze pamiętam, większość tych, tych zarzutów obalić, czyli sprawę wygrać. O, o co chodziło? Co, co, co panu chce, chciano dopisać, przykleić?
To też jest też bardzo ciekawy, ciekawy case w związku z tą gazetką referendalną, która, która została dystrybuowana na tydzień przed, ten tydzień przed referendum.
Mhm.
W całym tym materiale pojawiło się wiele, wiele sprzeczności, tak jak pan wspomniał. Uznaliśmy, że to jest moment, w którym no nie można pozwolić sobie dalej na szkalujące moje dobre imię, imię urzędu czy działań, które podejmujemy od początku kadencji. Zdecydowaliśmy się na proces w trybie wyborczym, który w zdecydowanej większości wygraliśmy. Gazetka zawierała wiele nieścisłości, wiele faktów, ale też bardzo ogromną ilość kłamstw, które, które sąd jednoznacznie, jednoznacznie wskazał. Przy czym też inicjatywa referendalna zaskarżyła wyrok sądu apelacyjnego, sądu okręgowego, jednak sąd apelacyjny jednoznacznie podtrzymał wszystkie, wszystkie ustalenia sądu.
Mhm.
To były I oprócz tego też sąd wskazał, że pewne rzeczy, które są przedstawione w gazecie, są opiniami, to nie są też fakty, więc, więc to też można było w jakikolwiek sposób pewnie, pewnie o tym rozmawiać. A co sąd wskazał jako te rzeczy, które, które były istotne dla sprawy?
Mhm.
To przede wszystkim to, że nie, jak próbowano nam wskazać, nie zadłużamy spółek komunalnych, nie pobierałem żadnych środków dotyczących moich dojazdów na studia.
Mhm.
Pani wiceburmistrz z własnych środków zapłaciła studia. Myślę, że tych spraw jeszcze, jeszcze było co najmniej, co najmniej kilka. Sąd jednoznacznie wskazał, że nie można mówić, że ja nie spotykam się z mieszkańcami, ponieważ jasno i widocznie udowodniliśmy, że takie spotkania się odbywają, co było jednym z głównych zarzutów co do mojej osoby, jako osoby, która jest zamknięta, która nie potrafi, nie potrafi rozmawiać z mieszkańcami. Sąd zobowiązał tych autorów gazetki do, do sprostowania. Niemniej jednak wszystkie osoby, które pozwaliśmy, nie przyznały się do tego, że to one stworzyły tą gazetkę, nie przyznały się do tego, że ją dystrybuowały, nie przyznały się do tego, kto ją finansował.
Hmm, to też ciekawe. Czyli sama gazetka, jak rozumiem, też nie była podpisana przez nikogo, tak?
Tak, ani banery w Sycowie, ani gazetka była niepodpisana i członkowie inicjatywy referendalnej, którzy ją dystrybuowali, którzy, którzy, którzy je udostępniali w internecie, nie przyznali się do stworzenia treści, nie wiedzą, kto ją stworzył i nie wiedzą też, kto, kto finansował te materiały.
No ale to jest oczywiście takie granie idioty, tak?
Tak.
To jest, znamy te metody. Okej, no jedno, co możemy powiedzieć na pewno, to te mniej więcej półtora roku, jakie zostały panu do zakończenia kadencji, najprostsze nie będą. Natomiast chciałem wrócić jeszcze na chwilę do tej spalarni. Ja rozumiem, że w tej chwili sprawa toczy się przed samorządowym kolegium odwoławczym i co się tam ma, co tam się może wydarzyć? Znaczy to jest tak, że kolegium oczywiście może utrzymać w mocy pana decyzję, tak? Może ją uchylić w części lub w całości i może odesłać ją do ponownego rozpoznania, tak? Czy jeszcze są jakieś opcje?
Nie, to są wszystkie trzy, wszystkie trzy opcje, które pan redaktor wskazał, czyli to jeszcze raz powtórzę, może utrzymać w mocy moją decyzję, wtedy inwestor może ewentualnie odwołać się do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, może ją w części uchylić, albo może po prostu też wrócić do ponownego rozpatrzenia.
Ale jeśli S K O rozstrzygnie tę sprawę nie po pana myśli, to pan też będzie chciał iść do sądu administracyjnego?
Oczywiście tak, to, to jest jakby dla nas kluczowe. Jeżeli my uważamy, że z perspektywy analizy, którą przeprowadziliśmy i wydaliśmy decyzję odmowną, inwestycja jest niezgodna z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego, to jeżeli S K O odrzuci, no, jakby, jakby oddali naszą decyzję i utrzyma w mocy, to my na, utrzyma w mocy wniosek inwestora, to my na pewno będziemy wnioskować za pośrednictwem stron do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego.
To są też dwie instancje, wojewódzki i naczelny, tak?
Tak. Tak jest.
I teraz no, przyjmujemy, Najbardziej niekorzystny dla mieszkańców Sycowa wariant, czyli obie instancje sądu nie zgadzają się z panem i, i stoją po stronie inwestora. Może się tak niestety wydarzyć. Czy potem jest jeszcze coś, co może pan zrobić, żeby tą inwestycję blokować?
No, bez względu na to, jakie, jakie będą wyroki sądu, ja zawsze stanę po stronie mieszkańca, więc tutaj jakby opór społeczny i jasna...
Mhm. Ale ja, ja pytam od formalnej strony, bo, bo to, że pan razem z nim będzie protestował, no to, to okej, rozumiem, tak? Tylko no ma pan pewnie jakieś narzędzia, one są ograniczone, bo one są precyzyjnie opisane w prawie. Ale czy po zakończeniu sprawy przed sądem administracyjnym, czy potem są jeszcze jakieś decyzje, które kolejne może pan też na przykład wydawać negatywne, czy, czy to jest tak, że ta opinia środowiskowa, ta decyzja środowiskowa, przepraszam, jest już jedynym i ostatecznym pana działaniem formalnym w tej sprawie?
Tak, no jeżeli tak każda inwestycja zaczyna się, szczególnie tego typu, tak, która jest znacząco oddziałująca na środowisko, rozpoczyna się od procesu wydawania decyzji środowiskowej.
Mhm.
Także jeżeli sąd pierwszej czy drugiej instancji utrzyma w mocy to, co inwestor chce tam zrealizować, to my zaczniemy to procedować od początku. Więc jakby też jest etap, o którym wspomnieliśmy, jest czas na zmianę planu zagospodarowania przestrzennego.
Czyli tak czy inaczej to może trwać jeszcze lata.
Tak, ja myślę, że to są, to są jakby czas, jest, czas gra przede wszystkim na naszą korzyść w tym momencie.
Mhm.
Niemniej jednak jestem bardzo głęboko przekonany o tym, że S K O utrzyma w mocy naszą decyzję, ponieważ bardzo dobrze ją przygotowaliśmy, analizowaliśmy ją z, z ludźmi, którzy znają się na tego typu sprawach i myślę, że tutaj mieszkańcy powinni być spokojni.
No, życzę panu jak najlepiej, chociaż już nie ukrywam, nie takie rzeczy w tym kraju widziałem, więc poczekajmy. Tak jak wspomniałem, zostało panu półtora roku, mniej więcej. Na co chce pan położyć nacisk? Co z punktu widzenia mieszkańców, jaki rodzaj działań, inwestycji jest najważniejszy?
No przede wszystkim to jest jakby kontynuacja tego, co rozpoczęło się z początkiem mojej kadencji, tak? Czyli to jest całkowicie nowe podejście do realizowania inwestycji i też inwestycji związanych z tym, nie tylko infrastrukturalnym rozwojem, który już realizujemy, ale też z tym, żeby dalej realizować inwestycje zewnętrzne, które budują kapitał związany z nowymi miejscami pracy, które budują bazę podatkową, którą nam już się udało zwiększyć praktycznie o sto procent od momentu, kiedy, kiedy objąłem kadencję, ale też te inwestycje, które mamy już zabudżetowane, to, to jakby z perspektywy budżetu i czasu, no to kilka lat na przygotowanie dokumentacji, a tak naprawdę ich realizacja rozpocznie się właśnie w tym momencie na przełomie czerwca, lipca oraz również na przełomie dwa tysiące dwudziestego drugiego i dwudziestego trzeciego roku, co będzie kontynuowane i finalnie domykane również już po wyborach.
Mhm. Mhm. Ale jakieś konkretne rzeczy, tak?
Także.
Żebyśmy wiedzieli, czy to są jakieś szkoły, czy to są drogi, co, co to jest?
Tak, no to tak, no przede wszystkim to jest przebudowa centrum miasta, to jest umowa na dwadzieścia dwa miliony złotych, w której przebudujemy całkowicie ciągi komunikacyjne w centrum, przebudujemy całą infrastrukturę podziemną, powstanie nowe oświetlenie, przebudujemy również całą płytę rynku, na której pojawi się...
Mhm. To jest pierwsza taka przebudowa? Czy to już kiedyś było robione i...
Tak, tak to było kiedyś robione, ale to pamiętam czasy jeszcze stricte przed wojną, także później, także realnie były tylko pewne remonty, które były w stanie...
Okay, czyli taka kompleksowa przebudowa to jest pierwszy raz w trzeciej R P, że tak powiem, tak?
Tak, tak, to jest, to jest pierwszy raz, to jest dokładnie tak, to jest pierwsza bardzo duża tego typu inwestycja i największa w historii, także przed nami szereg wyzwań i też jej realizacja jest rozłożona w czasie dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, ponieważ zakres jest, zakres tej inwestycji jest ogromny.
Okej.
A oprócz tego wszystkie, każde kolejne inwestycje, czyli na przykład teraz pozyskane środki z drugiej części Polskiego Ładu, które będą rozwijały infrastrukturę kanalizacji na osiedlu Królów, to są ważne ciągi komunikacyjne w sołectwach oraz, oraz w mieście, to są budowy kolejnych świetlic, jak świetlica, jak przebudowa świetlicy w miejscowości Zawada i szereg innych drobnych inwestycji, o które mieszkańcy wnoszą od lat, a z perspektywy tych dużych czasami zapominamy o tych małych, więc na pewno też będzie nacisk, żeby taki przysłowiowy kosz na śmieci, czy ławka, czy mini plac zabaw był realizowany w ca-, na terenie całej gminy.
Mhm. Będzie pan próbował rozmawiać z tymi, którzy w tym nieudanym referendum zagłosowali przeciwko panu?
Znaczy, ja jestem otwarty na wszelkiego rodzaju rozmowy, też wszelkiego rodzaju dyskusje na temat przyszłości, jednak te osoby w żaden sposób nie wykazały się interesem społecznym, interesem rozwoju miasta i gminy Syców. Jeżeli...
Tylko ja nie mówię, pan, ja nie, ja nie mówię o komitecie, tak? To, to rozumiem, że mają tam swoje jakieś interesy czy, czy cele, które realizują. Ja mówię o zwykłych mieszkańcach.
Tak, ja myślę, że tutaj znaczna część mieszkańców została bardzo mocno zmanipulowana. Jeżeli decyzje związane ze spalarnią, które podjąłem, trafią do ogólnej, ogólnej wiedzy społecznej, jeżeli S K U trzyma w, w mocy naszą, naszą decyzję, to ta emocja na pewno osłabnie i na pewno część osób, które wzięła udział w referendum, e, która, która poszła zagłosować przeciwko, to są osoby, z którymi warto rozmawiać, które, e, które myślę, że tak samo jak ja myślą pozytywnie o rozwoju e, gminy Syców i na pewno do takich osób chcielibyśmy trafić, żeby e, ewentualnie przekazać to, jakie są fakty, ale też z drugiej strony zapytać ich, dlaczego wzięli udział albo dlaczego nie podoba im się to, co robi burmistrz, czy co robi urząd, w którym kierunku zmienia się rozwój. Także na pewno znaczną część będziemy chcieli przynajmniej do siebie przekonać, dać im szansę zrozumieć, dlaczego robimy to, co robimy w Sycowie.
Panie burmistrzu, bardzo dziękuję za tą rozmowę. Mam nadzieję, że będziemy się spotykali bardziej regularnie. Państwu bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnej rozmowy Echo dwadzieścia cztery.
Dziękuję bardzo.